Sorry, że tam nie nagrałem żadnego głosu, ale po prostu nie, nie miałem na to czasu, więc tutaj wam e, daję. I tu widzicie, wjeżdżam teraz do stodoły i wysypuję z paszowozu właśnie oto tę paszę, którą e, robiłem i się kręciła w tym paszowozie. E, widzicie te krówki, na pewno je e, lubicie, niektóre e, są e, takie fajne. I patrzcie, jak e, <laughs> one się boją chyba, jak wjeżdżam do tego, znaczy jak wjeżdżam do stodoły, no nie? To chyba <laughs> się boją, jak wjeżdżam. E, widzicie, świeża pasza, wszystko jest świeże. I także zaraz zobaczycie, jak będę wchodził do paszowozu, to pokażę wam, jak to wygląda. O, widzicie już? Już y, tak właśnie wygląda w tym paszowozie, a jeszcze później wam i tak pokażę, jak dokładnie wygląda. Tu właśnie są, o, widzicie, tak, tak to wygląda. No i tak, do zobaczenia. Hej!